Dzień dobry, dzień dobry. Cotygodniowe wyzwania i roczne. Zacznę od tego binderka, co jak wiecie w styczniu notorycznie zapominałam. Tu pamiętam sobie zdrapałam jedną zdrapkę, więc teraz musi być od Mirki to wyzwanko w tym tygodniu. Czyli to tutaj kwot nie wiadomo jak dużych nie ma. No ale zrobimy sobie tak K sześć i to piętnaście. Więc z grubej rury dwa. Jakim by dzisiaj pisadełkiem pisać? Może znowu spróbuję tym, <clears throat> nie wiem, grafitowy. Nie, to nie jest grafitowy, to jest granatowy. dwa. O, tyle samo co ostatnio. Czyli zrobimy siedemnaście złotych. Mm. Muszę spojrzeć w kalendarz, bo mi się to myli. Czekajcie, ostatnio dwudziesty ósmy styczeń, to już czwarty luty. Uuu. Nie. A, dobra. Przecież nie jest czwarty, jedenasty. Matko i córko. No przecież ja tutaj co dwa tygodnie. To będzie plus siedemnaście złotych, to jest dwadzieścia trzydzieści złotych. Oczywiście tu są banknoty zastępcze nadal. W banknotach zastępczych już mam kwotę dwóch tysięcy tutaj włożoną. I bardzo, bardzo się cieszę. Tylko ja już chyba nie mam tych mniejszych, drobnych. Dobra, czyli muszę dać w tych bardzo drobnych nominałach, bo nie mam jak sobie porozmieniać. Więc siedemnaście, pięć, jeszcze jakaś piątka będzie pięć, dziesięć, piętnaście, siedemnaście, dobra. pięć, dziesięć, piętnaście, siedemnaście. Najwyżej później sobie w trakcie powymieniam. Mhm. A, to tak miało iść. To jest świeża koperta, to może to też niech wyschnie. Tu tradycyjnie brudzi się to mm, z pięćdziesiąt złotych, tylko szukam, szukam, szukam i znaleźć nie umiem. Ten neonowy z Sharpie, co dostałam wtedy w gratisie do zamówienia. pięćdziesiąt złotych i jak to było, to K sześć, K osiem dzisiaj będzie. I mamy sześć też. sześć, czyli pięćdziesiąt sześć złotych tu idzie.
To zrobimy tak. To zrobimy sto. Dziesiątkę sobie dam do tyłu. I tu muszę wynaleźć sześć. sto i tutaj szóstka idzie. Spróbuję później sobie to porozmieniać jakoś. dwieście, trzysta. O, to się ładnie zbiera w tym wyzwaniu rocznym. Od naszej zgubki. No i ja się śmiałam ostatnio, bo mi zgubka właściwie, no ja na to nie wpadłam, że przecież to są kwoty w zależności od tego, na jaki dzień e, przypada. No ale nie domyśliłam się. Więc mamy dzisiaj siedemnaście i dwadzieścia, to jest trzydzieści siedem. trzydzieści siedem i mamy zero ósmy, nie, jedenasty. Co ja mam z tym? Plus trzydzieści siedem złotych. To jest dwieście trzydzieści cztery. I tu z tego co pamiętam będzie problem z drobnymi. Mm, mm, mm. To muszę zrobić tak. dwieście, dwadzieścia, dwieście trzydzieści, trzydzieści dwa i dwa złote jeszcze. O, tu się udało rozmienić. Czyli mamy już dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści cztery. Mhm. I tu odzyskałam dwie dwudziestki. Więc teraz mogę się poratować. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, dwa, dwa, jeden, to jest pięć, trzydzieści. trzydzieści złotych tu może być już tak. No i pięknie. Wymieniłam sobie.
A to może trafić tu z powrotem. I drobne odzyskane. I tu ta stówka z tej karty. Pięknie. A, jeszcze nie mogę zamykać, bo jeszcze mamy przecież wyzwanka od naszej Izy. I tu też kostka osiem. I tu jest osiem tym razem. I to mam status finansowy. I mamy teraz tak, jedenasty, zero drugi, dwudziesty szósty plus osiem złotych, to mamy trzydzieści pięć złotych. Czyli ta dwudziestka gdzieś tutaj była, jest. dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści i pięć. Trzeba sobie tak radzić, żeby jakoś z tymi drobnymi tu rozporządzić, ale póki co wychodzi. Czyli trzydzieści pięć złotych. Piękne są też te wyzwania. A jeszcze przypominam, są za darmo do pobrania u Izy kwiatowe i z pieskami. Przepiękne, po prostu przepiękne. No nic. To o dziwo ten binderek mamy zrobiony. E, tu coś wkładałam. Czemu to jest takie łyse? Co ja tu znowu porobiłam? Aha. No brawo ja. Przecież to miało być tak. Tak to miało być. No nic, ten binderek zrobiony. Tam nie trzeba nic podliczać. Teraz gry cotygodniowe. Kafelki już się powoli kończą. I ja nie wzięłam sobie mojej teczki, właściwie kosmetyczki tej. Tych kart tu już jest malutko. I ja też jak ostatnio przeglądałam te karty, to są też takie, które są jeszcze nawet nie napoczęte.
Ja może sobie je dzisiaj wydobędę. Troszkę zrobię takie, wiecie, szachermacher znowu. Dwa. I teraz mogę losowo wybrać trzecią, czwartą i piątą. Dobra. I co dzisiaj powychodzi? Co dzisiaj powychodzi? Czwóreczka. Czwóreczka. Jedyneczka. Trójeczka. I dwójeczka, tak? Dwójeczka. To jest czternaście. I już lecimy dalej. czternaście plus plus jeden. Woda drugi raz to będzie plus cztery. Lupa drugi raz to będzie plus cztery. To już będzie na wykończeniu. Czyli to będzie plus cztery. Babeczka, rozpoczynamy babeczkę plus dwa. To jest dwadzieścia dziewięć złotych. Oj, oj, oj. Dobra, to muszę tu dwójkę zabrać i dać jedynkę. I zrobimy tak, dwudziestkę sobie zabiorę, pięćdziesiątkę dam, spróbuję jakąś ładną. trzysta dziesięć i osiem. Gra i buczy. Dobra, i teraz porządek z kartami. To jest karta ukończona, więc idzie sobie gdzieś tam. A te karty tu.
Dobra. I teraz ponczusie. Dzisiaj będzie ponczuś podwójny. I w dwunastego jest moje ulubione święto, czyli tłusty czwartek. I teraz tak, kostka kolorowa. Kolorowa kostka. Tu mamy fioletowy. To jest cztery złote. Najwięcej ten fioletowy wypada. Niebieski cztery plus trzy to jest siedem. siedem, czerwony plus pięć to jest dwanaście. dwanaście razy dwa, dwadzieścia cztery. sto sześćdziesiąt złotych to już jest. Czyli szóstkę sobie zabieram. Tak zrobimy. Dwie pięćdziesiątki i trzy dwudziestki. Ok. Niech to tak zostanie. No i pięknie. I oczywiście wyjście na kawę, bo też zawsze zapominam o tym. Mimo że nagrywałam wczoraj, w, nie, kiedy? W sobotę. W sobotę nagrywałam odcinek z grami. No to trzeba o tym pamiętać. Tu jest kostka sześć i pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dwadzieścia złotych. No proszę. No i dziś już ten pisak pisze normalnie. Trzeba go po prostu rozpisać. dwieście pięćdziesiąt dwa, czyli dwa złote zostaje. Dobra, to dam tą dwudziestkę, którą ostatnio wybrałam.
No i pięknie, mamy to. No i teraz jeden z moich ulubionych binderków, czyli te wyzwanka. Ciekawe, co dzisiaj będzie za ciekawostka. Szósta karta. Aktywność mózgu w fazie R E M bywa wyższa niż w stanie czuwania. dziesięć złotych. dziesięć złotych. Brzydka ta dziesiątka, bardzo brzydka. No ale nie mam innej. Ja sobie cały czas też notuję, ile czego wykorzystałam. I teraz to wyzwanko. No ono jest przepiękne. Ciekawe, czy dzisiaj się coś skończy. Czwóreczka. Trzy, cztery. Kostka dwanaście. Kostka dwanaście. I tu jest osiem. Plus trzy. Trójeczka. Piąteczka. To będzie trzy. Piąteczka. O, ta już będzie zding-dingowana dzisiaj. jedenaście złotych.
Czyli dwadzieścia dwa złote. Się śmiałam ostatnio z Justynki. Justyna budżetuje, bo ona kończyła tą, te zdrapki do końca. No, żebym nie pamiętała i na szczęście tej kwoty nie pamiętałam. O, dzisiaj sobie odzyskam drobne. Spoczko. No, zrobię to od razu, żeby nie zapomnieć. I tu muszę dać stówkę, bo ja już nie mam dziesiątek. Skończyły mi się dziesiątki. I tak muszę zrobić. Więc tak będzie dzisiaj. Dobra. dwadzieścia dwa złote muszę doliczyć. No i pięknie się tu poukładało. Bardzo ładnie. To jest moja ulubiona też gra, bo tu są krówki. Już mi się powoli kończą, ale jednak są. I tu będzie tak, trójka, czyli sześć. Jeszcze raz rzucimy. I czwóreczka, to jest trzy, to jest dziewięć. Jaki ja tam stoję ze statusem. Dobra, to dziewięć może być. dziewięć może być. Żeby mi się koperta nie pobrudziła. Czyli złotówkę sobie zabieram. Nie mam dziesiątek, jak pamiętacie, więc wezmę tą pięćdziesiątkę, którą zabrałam przed chwilą. Dwie dwudziestki zabieram. siedemdziesiąt, Dwa. Dobra, bez krówki dzisiaj niestety. Już podliczymy, jak to tam wygląda. dwadzieścia dziewięć plus dwadzieścia cztery plus dwadzieścia plus dziesięć plus dwadzieścia dwa plus dziewięć. Tak do stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu, więc mam sto czternaście, to mogę jeszcze tu dwa razy zdrapać, bo drapię po dwie zdrapki. sześć, sześć i czternaście. To mamy dwadzieścia, no i fajnie. sześć i czternaście. Dobrze ja widzę? Tak, czternaście. Bo się przez chwilę zastanawiałam, czy ja dobrze widzę. dwadzieścia złotych. No i śmiałyśmy się też u Justynki ostatnio na kanale, że ja już zaczęłam wiosnę, a ona dopiero co skończyła zimę. Ale no, dwadzieścia złotych zgodnie z obietnicą chcę tu dać. I tutaj też są cukierki. To ja najpierw rzucę dwoma kostkami, szóstkami. pięć i dwa to jest siedem. siedem złotych. I co by tu porobić? Może jakąś parę znowu weźmiemy, bo para jest za pięć złotych. To jest pięć, dwanaście, no i może gdzieś ósemkę znajdziemy. Tu jest osiem. Czyli kolejne dwadzieścia złotych niech tu idzie. Przy problemach z dwudziestkami to jest idealne. Nie z dwudziestkami, z dziesiątkami. Bo dwudziestek to ja mam.
No i mamy czterdzieści złotych już poszło. W sensie no, do tej książeczki. Już sobie tylko na szybko sprawdzę, czy jest wszystko, co chciałam. dwadzieścia tu poszło. E, tu też dwadzieścia. Tu poszło dziewięć. Tu poszło dwadzieścia dwa. No a tu poszło dziesięć dzisiaj. Tak. E, dwadzieścia poszło do gry na kawę, dwadzieścia cztery ponczusie. Tak. I dwadzieścia dziewięć kafelki. dwadzieścia dziewięć kafelki. Tak. No to co, moi drodzy? Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję, że jesteście. No i tradycyjnie spokojnego dnia wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No i do usłyszenia, do zobaczenia. No ciao!